Zombie Apocalypse.
Matko. No wiecie, co ja tutaj robię? Dlaczego jestem w wózku szpitalnym? Dlaczego jestem w ogóle w szpitalu? No to to się zaczęło tak. Jezus, nie chrap tak. Dobra. Jezus, kto tak chrapie? Jo. Nie chrap, Andrzej, bo to denerwuje. Ja chcę spać. No dobra. Słuchaj, Tosia. Co jest? Nie umiem spać. A jest już jakaś szósta. No i co? Mam idę zrobić śniadanie. Bo rodzice jeszcze nie wstali. Słuchaj, mam plan. Ja też mam plan. Pojedziemy najpierw do domu na właśnie, że drzewie, a potem posurfować. Dobra, ale muszę wziąć moje rzeczy z domu. Dobra? Dobra. Bingo, jedzenie. Matko, jakie to ciężkie wszystko. To na pewno mój kocyk. Teraz to już wszystko. Dobra, teraz znów idziemy na tych rzeczy dużo. I bardzo ciężkie. Nie możemy obudzić rodziców. W sumie racja. <gasps> Gosia, co tu robi twój pluszak? Gdzie jest twój pluszka? No tutaj. Ale tutaj jest jakiś... <gasps> Wzięłam Jacksonika. On musi iść spać. Dobra, szybko go opatuliłam. <gasps> O. A, co się dzieje? A. Dobra, idę. A, to to. Dobra, musimy to gdzieś w pokoju. Tak, do mojego wraka. 10 minut później. Dobra, to tutaj tylko trzeba przejść tą przełęcz. I tutaj. Świetnie. Gorzej się nie dało? Nie wiem. To się zastanów. Dobra, wrzucam. Bingo poleciał. Teraz ja. W tyszkę. Dobra, teraz. Kto pierwszy skacze? No dobra, ja. O kurde, kurde.
Tosia! To, nie umiem się wyprostować. Spróbuj się rozhuśtać i skoczyć. No dobra. Twoja kolej, Gosia. No nie wiem, czy to dobry pomysł, ale dobry. Stoi, stoi, stoi. O matko, ja za chwilę spadnę. Mam pomysł. Gosia, co ty robisz? Pójdę na tą jakąś rurę. Zauważyłaś tą rurę na dole? Ach, tam. Zauważyłam. Tam skoczę. Nie złamiesz sobie nogę. Nie złamię. Wpadłam. I co, uwierzysz mi? Tak, bardzo się uwierzę. Teraz muszę tylko się przedostać na górę. Zrób z kocyka linę. No dobra. Gotowe. Dobra, wchodzę. Dobra, możemy się wpakowywać. Okej. Kobieto, jak ty chcesz wejść do tego auta? Jak ono jest zapchane z wszystkimi rzeczami, jakie się da. A nie wymyślaj, wejdziemy. Z ledwością. No dobra, ale zamykaj to auto, no dobra. A nie, bo ktoś musi prowadzić, no to ja idę. Jedziemy! Pip! Jesteśmy. Co, tak szybko? No wiemy. No, zostawiam. Wow, jakie duże te domki. A kto to? Nie wiem. Dobra, chodźmy. Hej, dzień dobry. O, nowe podróżnice. Jak się nazywa? Jak macie na imię? Ja jestem Gosia. Ja jestem Tosia. Ja jestem Bicusbi. Ja jestem Snelly. A ja Wanda. Jesteśmy zwierzęcymi wróżkami. Jakby to ująć. Wow! W tym domku koło można znaleźć dwa diamenty. Jeden różowy, drugi fioletowy. Możemy wam powiedzieć, gdzie ukrywają się. Różowy na dole, fioletowy zaś na górze. Hej, może wybierzecie się z nami. A gdzie jedziecie? My? No chcemy pojechać. My chcemy pojechać do... No na falę, tak pojeździć sobie motorówką. A ile wy macie lat?
<laughs> 17. No nie, żartowałam. Spoko. A tak naprawdę to ile macie lat? 9 mamy. 9 lat i motorówką? No ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Może was zabierzemy. W sumie ja mogę zawsze polecieć. No, Wanda może latać gdzie tylko chce, jeśli pragnie. Tylko nie wiem, czy was bym mogła unieść. No, my nie wiemy tak konkretnie ile ważymy, ale trudno. Dobra, jak znajdziecie nam te dwa klejnoty, to pojedziemy z wami, dobra? No dobra. <gasps> W tym domku PlayStation jest! Chodź, idziemy. I co to PlayStation? Nie, to zwykły telewizor. Aha. <gasps> Mam pierwszy klejnot! Znakomicie. Hej! Gosia! Co jest? Idź po klejnot do góry, dobra? No dobra. Ja tu nie widzę żadnego klejnotu, ale dobra. Co to? A co to takie fioletowe? <gasps> Następny klejnot, super! Mamy dwa klejnoty, juhu! Dziękujemy wam bardzo. Ale tak właściwie to po co wam te klejnoty? Do ulepszenia mocy od Slay. Znaczy nie Slay, tylko no... Snail. No to Snail. Nie ma żadnych mocy, tylko może się oczołgać tylko. A, podacie nam te klejnoty? Tak. Już nie mam je. Dobra. Weź im powiem. Musisz się polecieć. Mandy. Zapomniałaś całkiem moje imię. Jestem Wanda Bixby, a nie jakaś banda, czy jak to tam mówiłaś. No w sumie racja. Dobra, odpalacie wy to mnie. Tak, Nelly. Dobrze to wymówię? Tak. A wy ten. A jak ty dostaję moce? A ile wy macie lat? Ja mam jakieś tak... My jesteśmy w waszym wieku, tylko jesteśmy młodsze. Bo jako my w naszym rodzaju my jesteśmy małe. A ludzie są od nas o jakieś kilka metrów więksi, mi się wydaje. No w sumie wy jesteście większe od nas. No nie, wcale, że nie. No jak? Bo wy jesteście dłuższe i jak stoicie na dwóch łapach, to wtedy jesteście wyższe.
A! Co ty robiłaś, Gosia? Próbowałam stać na rękach, nie komentuj. No dobra. Dobra, pojedziemy z wami. Juhu, ja! Tylko dajesz, Wanda! Dobra. Jestem już u góry. Dobra, już dla ciebie lecę. Dobra, wchodzimy na dach. Daj jej mocy, daj jej moc. Wanda! Co się stało? Coś strasznie boli mnie moje skrzydło jedno. Nie wiem, czy polecę. Polecisz. Co jest? O, ja latam, ja latam, ja latam. Ui. Hop. A. Muszę popracować nad lądowaniem. Sali! Nacisnęli! Cześć! Możemy jechać. Dzięki. Jedziemy! Jedziemy. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Teraz jeszcze... O matko! Hop. Jesteś. Dobra, rozkładam. Idę. Co? Sanki? Extreme. Jak chcesz z sanek zrobić motorówkę? Powiedz mi to. Normalnie. Mówiłaś coś? Ale... No właśnie. Dziewczyny! Co jest? Chodźcie, wsiadamy. Dobra. Wpakowany. Możemy jechać na morze. O matko. O matko, gdzie jest kocyk od Gosi? Teksonik? Staś? Co jest? Czego chcesz? No bo zniknął kocyk od Gosi. Jak to od Gosi zniknął kocyk? To jest niemożliwe. Idziemy do tego, do taty. Ja idę po mleko, bo chcę się iść napić. Mleko też? Gdzie jest całe jedzenie? W sumie tu mam trochę jedzenia, ale to nie jest w sumie. W sumie jest trochę, ale nie. Jest. Nie ma też jedzenia. Jak to jedzenia nie ma? Tylko te, co mama przygotowała rano.
Dziwne. Mamo, mamo! Co jest? Nie ma jedzenia i kocyka od Tosi. Co? Jak to? Chodź zobaczyć! Tata, wstawaj! Dobra. Słuchaj, idę zrobić śniadanie. Dobra. Ach, kwiaty jagodowe idealnie. Marcheweczka też. Tosia, Gosia, gdzie jesteście? Aaaa! Gdzie one poszły? Nie. Dzwonię do Malwiny. Hej, wstawaj tam! No dobra. Przypakowałem. No nie wymyślaj, nie wymyślaj. Ostatnio byłeś taki chudy jak Staś. Ale przypakowałem, jestem teraz w lepszej formie. Dobra. Dyn, dyn, dyn. Malwina? Tak? Jest u ciebie może Tosia i Kosia? Nie, a co? O, a jak to mają? <gasps> Bo u nas ich nie ma, co? Jedziemy tam szybko! Pakować się do auta! Pip, pip. Do auta. Już! Jedziemy tam szybko! W tym samym czasie. Dobra, jedziemy! Juhu! Jedziemy! Wow! Matko, jakie fale, matko! O, matko! Ale odjazdowo się tam jeździ! A! A! Tosia? Co jest? Bo tam jest jakaś fala. Jak to fala? Nadciąga do nas! Szybko! My lecimy! Aaa! Wanda! Bierz dziewczyny! Aaa! Rady! Aaa! Wanda, gdzie są dziewczyny? Nie zabrałam ich, były za ciężkie. O nie! Patrzcie! Lecą! Lecą! Ale tak jakoś wolno. Wody, wody. To my się zbieramy, pa! Wezwiemy pogotowie. Pi, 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 pogotowie. Ach, nie umiemy się dodzwonić. Dobra, lecimy. Jesteśmy już. Szybko wzywać pogotowie. Ciąg dalszy nastąpi. Ta, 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 ta.